Cześć, dzień dobry. Przychodzę do Was dzisiaj z wrap-upem dwumiesięcznym i znowu miałam przerwę od nagrywania i znowu mi jest tak jakoś dziwnie niekomfortowo tutaj do Was mówić, ale myślę, że się rozkręcę. Wrap-up z dwóch miesięcy, z lutego i z marca. W sumie mam tu siedem książek, więc nie jest to dobry wynik. W sumie sześć skończonych i jeden D N F, ale D N F na osiemdziesięciu procentach, więc prawie skończona ta książka też. I luty zaczęłam w ogóle od skończenia cykad, ale o cykadach mówiłam w poprzednim wrap-upie, bo myślałam, że skończyłam je w styczniu. Okazało się, że ostatnią część skończyłam pierwszego lutego. Ale tak jak mówię, o tej całej serii, o moich odczuciach co do niej, o fabule trochę mówiłam w poprzednim filmie, więc tutaj nie będę się powtarzać. Dalej przeczytałam książkę Ten obcy i było to bardzo przyjemne, chociaż stresowałam się, bo ja tę książkę bardzo lubiłam. W podstawówce jak byłam, czytałam ją, jak, była, jak miałam ją jako lekturę. I ja lubię wracać do takich książek, które kiedyś mi się podobały, ale z drugiej strony zawsze jest to taki trochę stres, bo boję się, że tym razem mi się nie spodobałam aż tak. A to było bardzo przyjemne. Takie trzy i pół gwiazdki, trzy siedemdziesiąt pięć może nawet nie, na, do czterech trochę czegoś mi tutaj zabrakło, ale było bardzo fajnie. Bardzo mi się tutaj spodobali bohaterowie, szczególnie bardzo polubiłam Ulę, ponieważ bardzo mocno się z nią utożsamiam. Ja byłam podobna do niej, jak byłam młodsza. Nadal mam sporo cech, y, podobnych. Także Ula mi się bardzo podobała. Podobało mi się też to, jak są tutaj relacje przedstawione, zwłaszcza relacje z rodzicami, jak bardzo różne mogą być. Relacja Pestki i jej mamy, a relacja Uli i jej taty zupełnie inne. Różne trudne też sytuacje mm, rodzinne były tutaj przemycone, ale w taki bardzo nienachalny sposób i tak nie była smutna ta książka, nie była przytłaczająca, ale jednocześnie jakąś mądrość ze sobą niosła. A w ogóle jeśli chodzi o fabułę, o czym jest ta książka? Opowiada ona o grupie przyjaciół, którzy mają swoją wyspę, swoje takie miejsce, o którym nikt inny nie wie, na którym, w którym się spotykają. I pewnego dnia na tej wyspie znajdują chłopaka, którego żadne z nich nie kojarzy. No. No i się dzieją tam rzeczy później. <clears throat> Nie będę Wam więcej mówić, bo ta książka jest cieniutka. Nie chcę Wam tu za dużo zdradzać, ale ja naprawdę bardzo dobrze się przy niej bawiłam. Następnie, chyba najlepsza jak na razie książka, jaką przeczytałam w tym roku, albo jedna z najlepszych, Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Ja absolutnie rozumiem, dlaczego ludzie się tak zachwycają tą książką. Świetne to było, mega mi się podobało. Opowiada ona historię kobiety, ak- aktorki, która nie istniała naprawdę, jest to fikcyjna mm, postać. Jest to aktorka, która przez całe swoje życie nie udzielała za bardzo żadnych wywiadów, nie mówiła nic za bardzo o swoim życiu publicznie i pod koniec swojego życia postanawia całe je opowiedzieć pewnej dziennikarce.
I tak, i opowiada między innymi o swoich siedmiu małżeństwach. To było naprawdę super. Ja się nie spodziewałam, że aż tak się zaangażuję, bo ta fabuła brzmi tak troszeczkę intrygująco, ale nie sądziłam, że będę właśnie aż tak zaangażowana, że ja aż tak polubię się z Evelyn i, i, i że aż tak się wkręcę. Nie była to taka typowa historia o, o tym, jak wygląda świat tym aktorstwa, o tym Hollywood i tak dalej, tylko bardziej o osobach pojedynczych. Bardzo mi się też podobał plot twist tutaj na końcu. W ogóle styl pisania Taylor Jenkins Reid jest cudowny. Ja uwielbiam po prostu, nawet jeżeli nic się nie dzieje w książce, to przez to się płynie po prostu. Ja tutaj akurat się działo sporo, no, działy się rzeczy, ale na przykład jak czytałam Malibu Płonie, które no, nie było moją, nie wiem, ulubioną książką, nie zapadło mi jakoś bardzo w pamięć, bardzo niewiele pamiętam z fabuły. I właśnie jedyne co to pamiętam, jedyne co pamiętam to to, że nie działo się tam jakoś super dużo, ale i tak bardzo przyjemnie mi się to czytało, także bardzo mocno polecam, jeżeli jeszcze ktoś nie czytał, ale mam wrażenie, że wszyscy już czytali tę książkę, tylko nie ja. I następnie w audiobooku przesłuchałam sobie karierę Nikodema Dyzmy i to było naprawdę też bardzo fajne. Początek mi się w ogóle bardzo spodobał, bo mamy tutaj historię właśnie Nikodema, któremu no nie wiedzie się w życiu za dobrze, nie ma pracy, nie ma pieniędzy i przez przypadek w jego ręce trafia y, zaproszenie na bankiet i on się tam udaje i postanawia tam udawać człowieka z wyższych sfer, żeby się dopasować tam do towarzystwa. No i idzie mu to na tyle dobrze, że ludzie to kupują, że on naprawdę jest kimś ważnym, kimś bogatym. I jeden mężczyzna obecny tam proponuje mu pracę w administracji. Nikodem przyjmuje tę pracę, bo stwierdza, że nie ma nic do stracenia, mimo że kompletnie się na tym nie zna. No i później tam się jego kariera rozwija. Super to było. Ja w ogóle myślałam, że ta książka pójdzie w zupełnie innym kierunku. Mm, nie powiem Wam w jakim, bo wtedy byście wiedzieli, że w takim nie pójdzie i to byłby chyba kinda e, spoiler. Ale poszła w zupełnie innym, niż mi się podobało i yy, ucieszyłam się, bo nie jest ona taka, no nie jest przewidywalna, nie jest taka, nie wiem, standardowa. Zakończenie? Zakończenie było super, bo było takie bardzo otwarte i ja aż jak skończyłam tego audiobooka, to wzięłam od razu książkę i sprawdziłam, czy to na pewno tak się kończy, czy ten audiobook nie jest po prostu ucięty, bo jak ja normalnie nie lubię za bardzo otwartych y, zakończeń, tak tutaj bardzo mi się to podobało. I ona też niesie pewne przesłanie ze sobą. No naprawdę fajne to było, chociaż były momenty, gdzie trochę mi się dłużyła, bo było dużo rozmów o, o polityce, o biznesie i tak dalej. Nie za bardzo mnie to interesowało. Ale koniec końców książka bardzo taka solidna. Nie, nie trafi do moich ulubieńców, ale bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła. I to tyle z książek, które udało mi się przeczytać bądź przesłuchać w lutym. W marcu natomiast zaczęłam niestety od D N F-a i um, był to Charakternik. Nie mam już tej książki, bo już ją sprzedałam. Długo się męczyłam z tą książką, bo tak jak mówiłam, no na osiemdziesięciu procentach zdecydowałam, że nie, no nie będę tego kończyć, bo po prostu to się zaczęły takie rzeczy dziać.
Chciałam jej dać szansę i chciałam ją skończyć, ale po prostu to był już taki moment, że stwierdziłam, że nie, no już jestem zmęczona, a idzie to w coraz gorszą stronę i tak naprawdę nie interesowało mnie to, jak to się skończy, byleby się już skończyło. O czym jest ta książka? Nie wiem, ciężko trochę powiedzieć. No mamy tam szlachtę, jest, są to czasy mm, Jana trzeciego Sobieskiego, bitwa pod Wiedniem i tak dalej. No i mamy tutaj trzech szlachciców, którzy podróżują sobie i mają różne przygody. Jest to fantastyka, więc są tam różne takie wątki, nie wiem, jakieś tam rzeczy nadprzyrodzone i no i nie wiem, co mam wam powiedzieć. No dziwne to było. Nie było, brakowało mi bardzo jakiegoś takiego głównego wątku, którego moglibyśmy się trzymać. Te zachowania tych ludzi tam, one często były jakieś takie, no nie wiem, dziwne, jakieś takie nielogiczne, w ogóle abstrakcyjne. I nie wiem, ciężko mi jest mówić o tej książce, bo ja nie wiem do końca, co mi w niej nie grało. Ale była jakaś taka dziwna. Ale nie w taki <laughs> fajny sposób, bo ja ogólnie lubię dziwne książki, ale to, to nie. Moment, w którym stwierdziłam, że nie będę jej kontynuować, to był moment, w którym oprócz tych wszystkich różnych dziwnych rzeczy, które działy się wcześniej, zaczęły wchodzić jeszcze wątki religijne i jakieś objawienia, jakieś dziwne rzeczy. Nie, no, po prostu bardzo chaotyczna książka i no, nie, nie podobała mi się po prostu. Zmęczyła mnie bardzo mocno i, i tak. I żałuję, że w sumie szybciej nie zrobiłam tego D N F-a, bo czułam, że to mi się nie spodoba, ale chciałam jej dać szansę i no. I też wydaje mi się, że przez to, gdybym wcześniej zrobiła D N F-a tej książki, to na pewno przeczytałabym w marcu więcej, ale po prostu no, ona mnie tak przyhamowała. Ale za to skończyłam bardzo fajnego audiobooka, Księgarnię i Kościopył, czyli to jest już druga seria, którą skończyłam w tym roku. Co prawda ta seria ma tylko dwa tomy, w sumie, kurde, nie skończyłam, bo wychodzi trzeci, ale jeszcze nie ma go w Polsce, więc na chwilę obecną myślę, że jestem na bieżąco, o, z tą serią. Bardzo fajne to było. No to jest prequel Legend i Latte. Legendy i Latte jednak podobały mi się bardziej. Tutaj nie wiem dlaczego, nie do końca spodobał mi się wątek romantyczny. Mam wrażenie, że on był dość, nie wiem, podobny do tego w Legendach i Latte, ale jednak w Legendach i Latte mi on nie przeszkadzał. Tutaj też nie jakoś bardzo, ale były momenty, gdzie myślałam sobie, że kurde, mogłoby tego nie być i byłoby chyba trochę lepiej, trochę ciekawiej. Ale nie był on jakiś bardzo duży, nachalny, był taki bardzo delikatny, tak jak w Legendach i Latte zresztą. Także to na pewno na plus. No i mamy tutaj historię orczycy, która ma y, złamaną nogę i przez to nie może brać udziału w różnych tych takich wyprawach. Y, jak to się nazywa? No, generalnie musi siedzieć w miejscu <laughs> i odpoczywać. Jej się to nie podoba, bo ona nie lubi tak. Ona lubi tam sobie mieczem machać i walczyć i w ogóle. No ale no, nie ma wyjścia za bardzo. No i ona zatrzymuje się w takim małym miasteczku, tam poznaje mieszkańców tego miasteczka. Zaprzyjaźnia się z właścicielką księgarni i ta księgarnia tak średnio sobie radzi. No i ona na początku tak dosyć niechętnie bierze pierwszą książkę stamtąd, bo tak za bardzo nie ma i tak co robić, więc no Za namową tej właśnie właścicielki tej, tej księgarni ona tą książkę bierze, no i czyta i okazuje się, że jej się to całkiem podoba i zaczyna się troszeczkę wkręcać w to. Później razem też próbują trochę rozruszać tą księgarnię. Nie ma tutaj nie wiadomo jakiej akcji, bo to jest takie cozy fantasy, taka bardzo spokojna historia. Chociaż pod koniec dzieją się rzeczy, ale przez większość czasu jest bardzo spokojnie i bardzo przyjemnie po prostu się to czyta. Bardzo fajnie się obserwuje, jak rozwija się, rozwijają się relacje właśnie naszej głównej bohaterki z różnymi innymi tam stworami. No i po prostu bardzo przyjemna rzecz. Ja długo się wzbraniałam przed y, sięgnięciem po ten tom, nie wiem dlaczego. Miałam wrażenie, że po prostu nie dorówna to Legendom Ilate, bo w Legendach Ilate bardzo mnie mm, zaciekawił sam pomysł na fabułę, że jest orczyca, która y, postanawia porzucić to takie, nie wiem, wojenne powiedzmy życie i postanawia otworzyć kawiarnię. I to mi się bardzo podobało. Tutaj jakoś tak ten motyw, że po prostu ona jest i tak jakby zostaje uziemiona i tak nie wiedziałam, co tam się <laughs> będzie działo za bardzo i tak jakoś, nie, nie wiem czemu, po prostu nie przekonywało mnie to. Jakoś taka byłam uprzedzona do tej książki, mimo że słyszałam same pozytywne opinie. No ale w końcu się za nią zabrałam i, i nie żałuję, bo no bardzo fajne to było. Po tym charakterniku, który bardzo mnie zirytował i zmęczył, to było takie wytchnienie troszeczkę i taki odpoczynek. Bardzo polecam. Również jest dosyć cienka, także szybko się na pewno przeczyta. Szybko się jej też słuchało. I ostatnia książka, którą czytałam dosyć długo, ale skończyłam w marcu, jest to książka o ciąży. I nie chcę się za bardzo wypowiadać na temat tej książki, bo jest to książka autorstwa mamy ginekolog. No, krążą ostatnio po internecie różne nieciekawe, niefajne po prostu wypowiedzi mamy ginekolog, z którymi ja też do końca się nie zgadzam. Nie chcę się wypowiadać na ten temat po prostu, więc na temat tej książki też nie chcę się wypowiadać. Daję znać tylko, że skończyłam i tyle. No i to już są wszystkie książki, które chciałam Wam tu pokazać. No nie jestem zadowolona za bardzo z mojej kondycji czytelniczej ostatnio. A, y, tak. Nie będę mówić, że mam nadzieję, że to się poprawi i tak dalej, bo już tak mówiłam ostatnio w wrap-upie i jest drobna poprawa, ale niewielka. No ale przynajmniej trafiam na większości na dobre książki, więc chociaż tyle. W każdym razie dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym filmie.